Dobrze. Moi drodzy, jak zatem komunikować cele? Porozmawiajmy chwileczkę. Otóż przygotowujemy siebie do prezentacji, wybieramy odpowiedni czas. Nawet dziesięć razy dłużej ludzie się przygotowują, kiedy mają zamiar coś powiedzieć innym. Słuchamy się, nagrywamy się. Oczywiście, gdy jest coś ważnego, mamy prowadzić spotkanie, przygotowujemy sobie agendę. Nawet w tych dokumentach czystych, moi drodzy, które mamy w PowerPoincie, M S PowerPoint, tak? Czy gdzieś jak ktoś w iOSie pracuje, to są takie czyste formatki prezentacji, wiecie? I tam są też podpowiedzi, agenda, harmonogram, zasady i tak dalej. Nawet jak nie masz o tym pojęcia, nie? To sobie po prostu możesz to ściągnąć gdzieś, yy, albo otworzyć konkretną prezentację. Są takie całe foldery biznesowe, spotkania, tak? Korzystacie z tego czasem? Warto pogrzebać. Prezentacja biznesowa, zakończenie projektu, yy, przedstawienie, są, są, są. To, to widzę, że was to zainteresowało. W PowerPoincie po prostu tam masz wzorce, to się nazywa, wzorce różne tam, mnóstwo jest, dziesiątki takich, nawet jest instrukcja obsługi PowerPointa. Jak się tam z tego powinno korzystać. Taki kurs. A więc przygotowuję się do tej prezentacji odpowiedni moment, żeby to nie było zbyt stresujące po południu, jak ludzie chcą wyjść do domu, prawda? Na przykład teraz już jest dość późno i o czym myślimy? No, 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 no.
O kafinie.
Że zegara nie widać! Tak.
O tym winie, który tam koleżanka wykupiła i po prostu musimy szybko reagować.
No, a butelka może być zbita, więc trzeba jechać. To jest to, prawda? Bo tam ręce się trzęsą, <laughs> także... Tak, moi drodzy. No, wideo jest wideo. Moi drodzy, odpowiedni moment, czyli na przykład nie poruszaj ważkich tematów istotnych, gdzie wymagana jest kreatywność, teraz. Na kilkanaście minut przed końcem dnia, bo ludzie już naprawdę od czasu poobiedniego myślą tylko o jednym. Kiedy i żeby jak najszybciej. I to nie ma nic wspólnego z jakimś okropnym lenistwem i pasożytnictwem. Zegar nam podpowiada biologiczny. Kiedy śpisz od dwudziestej drugiej do szóstej, aktywny jesteś góra sześć godzin od czasu, kiedy wstałeś, wstałaś. Czyli na przykład do dwunastej, zakładawszy, że wstałeś o szóstej. dwudziesta druga, szósta śpisz, to osiem godzin, powinno się spać osiem godzin, siedem osiem godzin. To w tym momencie, moi drodzy, do dwunastej jesteś maks aktywny, więc wszystko co trudne, wiecie, wymagające euforii u ciebie, u ludzi chcesz wzbudzić entuzjazm, u szefa, do obiadu. Później jest czas obiadu, mieliśmy okazję to przeżyć dzisiaj, czyli takie już lekkie, że tak powiem, nirwanka, tak? Dobrostan, jest okej, jest okej. A po południu, no to już każdy tylko siedzi i się kręci, że już bym poszedł, już bym poszła, znaczy wiem, że muszę, bo jestem dorosły, ale kurde, no... Ach, już trudno, jak siedzę, to już tego.
Ale koleżanka wymiksowała.
No, są sytuacje, że trzeba wyjść, wiadomo, siła wyższa.
No, wina.
Także mamy, moi drodzy, też to, że, że po południu jesteśmy mało już skupieni, tak, tacy, no, wtedy, wtedy nie poruszamy tego, co najważniejsze. <clears throat> Nawet jak chcesz im zaproponować basen czy inny socjal, wiecie, to też ci ludzie nie będą chętnie o tym rozmawiać. Wolą handel. Dzwonią, no gdzie jesteś, kiedy będziesz? Znowu w lesie jesteś, głęboko w lesie. My tu mamy temat do omówienia, a ty gdzie ty jesteś? No. Tak.
Zatem argumenty szukamy, żeby można było tych ludzi przekonać do tego. A jak będzie S M S, to będzie też jakiś ptaszek może. Także argumenty, że warto, że nie warto, co, co by, znaczy warto zawsze, a gdybyśmy nie zrobili, to zobacz, co by było. Język korzyści i zagrożeń. Jaka będzie korzyść, jeśli zrobimy? No widzisz. A jakie jest zagrożenie, jeśli byśmy nie zrobili? No widzisz. Pewności nikt nie ma, ale ja mogę mieć te argumenty. Jeśli się ludzi, złe słowo przestraszy, ale uprzedzi o pewnych nieuchronnych konsekwencjach czegoś tam, to oni bardziej będą słuchać, bo nie chcą tych konsekwencji. Jak ludziom mówisz o konsekwencjach, to się obrażają, że ich masz za dzieci, bo oni to przecież wiedzą. Ale te konsekwencje ich przestraszają i w związku z tym robią to, co prosisz. Jak im nie powiesz o konsekwencjach, czyli jakby spełnisz ich prośbę, nie mów mi o takich oczywistościach, to wtedy ci zarzucą, że trzeba było mówić. Bo jak nie powiedziałeś, to on akurat o nich nie pomyślał, a to są ważne rzeczy, dlaczego nie powiedziałeś? Czyli zawsze źle. No taka nasza rola jako menadżera. Powiesz, to masz, ich za, masz ludzi za dzieci, ich zdaniem. Nie powiesz, to zaniedbałeś temat. Troszkę jak w tych stylach zarządzania. Co nie zrobisz, jak ci nie wyjdzie, to źle. Jak tylko ktoś chce ci łatkę przypiąć. No i zastrzeżenia uprzedzamy. Tak, jak mają właśnie na przykład chęć podwyżki, czy coś się stało takiego nieprzyjemnego, czy może się wydarzyć, to ja uprzedzam. Możecie wątpić w fakt. Trudno was pewnie będzie przekonać. Sam miałem z tym kłopot, czy to się da zrobić. Możecie być nieprzekonani tu i tu, rozumiem to, jednakże, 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 prawda? To są te rzeczy. Miałem też szefów, którzy kupowali słodycze, pojechał do Torunia, to kupił pierniczki w czekoladzie. Był Szwajcar, wracał z lotniska, to nam te czekoladki Milki Mikro kupował, takie wiecie, co na, na raz. Ktoś inny tam z Dalekiego Wschodu, jak wracał, to kupował nam jakieś takie przekąski.
Figi takie.
Takie tak. I to, słuchajcie, działa, jednoczy, nie ma znaczenia, jaki kto ma portfel, tak? Ludzie są na to łasi. Dlaczego? Bo to jest wyraz czego? No, bardzo ładne słowo, troska.
Troski, szacunku.
Co jeszcze? Co jeszcze? Proszę bardzo. Czyli w odpowiednim, jak to mówimy, anturażu, prawda? Te ciasteczka, ten napój.
Mniej mniejsza
Szanuj czas swój i innych.
Czyli o co chodzi?
Przede wszystkim długość spotkania, no godzina to już jest tak maksymalnie. To już jest maksymalnie.
No, dobrze, dobrze.
Po drugie, w tej godzinie to, co ja mam powiedzieć, nie powinno mi zająć więcej niż piętnaście minut.
Mm.
Czyli jedna czwarta tego czasu na to, co ja mam powiedzieć, a reszta na dyskusję, opinie, uwagi, a, a, a dyskusję typu trzy godziny to zero efektu.
Mówię ci, teoretyk ma dobrze obcykane, nie? Teoretyk ma dobrze obcykane. Gorzej z praktyką.
No, widzicie, kto chce, niech sobie zapisze, bo to jakaś tam może być sugestia ciekawa. Ja pamiętam taką sytuację, jak żeśmy byli po spotkaniu integracyjnym wieczorem. Nasz dział, a nasz pryncypał następnego dnia powiedział, że chce się z nami spotkać, co już było faux pas, bo powiedział to wieczorem, kiedy ludzie byli właśnie w stanie integracji, że jutro tak na godzinkę po śniadanku.
O Jezu.
Same wszystko zepsute.
Poza tym, że zepsuł im ten wieczór, a niektórym nawet poranek, to rano, kiedy niektórzy doszli na śniadanie, ten pan, nasz pryncypał, rzeczywiście rozpoczął to spotkanie i rzeczywiście trwało ono, ale do obiadu. No bo godzinka to dla niego znaczyło cztery z okładem. No dramat. Nie muszę przypomnieć, jeszcze to była sobota, ludzie chcieli wrócić do domu, poumawiali się, kto kogo odwozi i tak dalej, wszystko, a on miał tabelki do przekazania. No wiecie, jaka był, jaki był odbiór i percepcja zwłok na sali.
No nic.
Zombiaki. Zombiaki. No jak godzinka to godzinka, ale trzeba było to zapowiedzieć wcześniej, prawda? Wtedy by ludzie byli bardziej, jak to mówimy, fraskotliwi.
Powiedzieć, że, be, że będą omawiane tabele, wyniki i tak dalej.
Ale wcześniej, prawda? Zanim ludzie przy, przy, poszli na kolację, no.
Aha, wcześniej. A nie na kolację się
Przystąpili do
Dlatego dobrze jest
sucha informacja wycina.
konsumpcji.
wcześniej plan zrobić, agendę wysłać.
Tak, no, no, no. Żebym nie przeżył, tak? Dlatego krótko w miarę. Jak ta godzinka, jak słyszę spotkanie godzinka, to już do końca życia już mi oko lata.
Właśnie, nawet maksymalnie.
Tak, dobrze. Tak jest, nawet maksymalnie.
To nie dlatego, że...
A ja piętnaście minut z tej godziny, no. Co jeszcze, co jeszcze? Szukamy, szukamy, bo to ostatnie minuty.
Proszę nam podpowiedzieć, bo to ciężko jest.
Myślę, że ja na przykład robię prywatne, prywatne miejsce, w sensie takim, że
Nie? Tak? Mają doszło śniadanie? Godzinka to
O!
pracuje nas, pracuje nas w pokoju trzydzieści osób, a jeżeli
było dobrze.
Tak.
mam coś do zakomunikowania tylko i wyłącznie mojem, e, mojemu działowi, to, to zbieram wszystkich, do, ustalam do salki, tak, za, zapraszam i, i wtedy ewentualnie roz, rozmawiamy, dyskutujemy, tak?
Tak. Tak jest. Bardzo dobrze. A propos prywatnego miejsca, płaciłem, zdarzało się, brałem ludzi do hotelu, woziłem, yy, yy, płaciłem za hotel, organizowałem im kolację beze mnie. Oni sobie tam siedzieli, mieli swoją sesję planowania, dzielili sobie w ramach rozliczenia całego zespołu co, kto, ile, jak, dlaczego, beze mnie. Ja przyjeżdżałem następnego dnia po południu i dopiero wtedy mi mówili co i jak. I wieczorem sobie siedzieliśmy i rozmawialiśmy, czy też nie tylko rozmawialiśmy. Tak to też można zrobić. E, to kosztuje. Wszystko kosztuje. A ich zaangażowanie przez najbliższy rok to nie jest warte? Żeby to oni sobie w ramach ustalonego budżetu, ale podzielili?
Zaufanie też trzeba mieć
Czyli oni tak bezstresowo, bez
Bez,
Po to,
pana mogli
tak.
po to, żeby chlać i pić, nie?
redukcja stresu
Prawda?
Pytanie, po co ludzie pójdą
sami.
Tak.
chlać?
Czyli to jest zaufanie, nie?
Co chcieli, prawda? Co chcieli, to sobie po razie dali.
To po co my pojedziemy do No.
A nie jedno na pewno do siebie mieli, że ten leniuszek, a tamten to przecież muka nie zrobił, a o tobie to my daj spokój, nie ściemniaj, bierzesz tą część do roboty, bo tutaj wiadomo.
No, spotkaliśmy się tutaj, nie? Poznaliśmy się. Dwa
Mnie nie było, a wiecie, że koledzy i koleżanki są dla siebie bardziej dosadni?
Siedem razy bania.
Tak.
I mają rację w tym, co są dosadni, bo w tym, że są, bo oni widzą.
Nie trzeba. Jeszcze nie było tak, żeby, żeby dyrektor po jakimś szkoleniu był niedomalny.
Szef jest trochę ślepy, bo on dostrzeże za miesiąc, za pół roku pewne mankamenty pracownika, a oni od razu swoje znają. Tam nie ma ściemy między nimi, tam są takie teksty w czasie rozmów, tam są takie konkrety, że mnie to by pozwano do sądu pracy, jakbym się tak odezwał.
Czyli przyzwyczajony jesteś.
Ale im wolno. A później przyjeżdża szef, wiecie, szczodrość ktoś powie, o, o, ale miałeś budżety. Te kilkaset złotych, czy nawet tam ponad tysiąc, czy kilka tysięcy, jakbym ktoś chciał to policzyć w skali roku. A sesje takie budżetowania, ustalania celów, rewelacja. To jest to, że oni pojechali po pierwsze każdy od siebie, już nagle są, czują się szanowani, ktoś im zapłacił za kolację, za pokój, prawda? No oni sobie sami ten kefir kupowali. I, i, i to jest po prostu to, że oni są bez kagańca, nie ma, nie ma kamery, nie ma nikogo, po prostu jesteśmy sami. A co, dzieci jesteście czy dorośli? No to o co chodzi? Panowie menedżerowie i panie menedżerki. No tak, no to jest szacun, no tak jest szacun, to trzeba odpłacić, prawda? I to nie pięknym za na dobre, tylko elegancko się zachować. No to planowali, dzielili wszystko, później przychodzi szef i rozmawiamy dalej. Jak mają kłopot, to już wiedzą, że go mają, prawda? A jak jest poustalane, to jest poustalane. Druga doba znowu i się rozjeżdżamy. I oni mówią, wow, w życiu nie widziałem czegoś takiego, żeby mnie podmiotowo traktować. A nie jako tylko wykonawca. Ale przecież nie oni ustalali wysokość budżetu. Oni ustalali jedynie podział, metody i potrzebne im narzędzia. Aż. Aż. A nie się narzuca, tak? Co tam jeszcze? To a propos intymności, prawda, że było osobno, no, nie musi być zaraz hotel, ale byle nie inne oczy widziały. Ale też mam taki przykład, akurat to była celebracja, trzeba uważać. Po zakończonym roku wydrukowałem swoim ludziom dyplomy. Sam własnoręcznie. No, na drukarce firmowej. Ale poprosiłem asystentkę, żeby mi kupiła dyplomy. Kupiła x dyplomów, dla każdego pracownika był. Z tym, że ja robiłem to tym, którzy mi podlegali, a oni to już później jak chcieli, to robili swoim, tak? Więc ja miałem tych dyplomów kupionych powiedzmy, nie wiem, na osiem. I zebrałem ich na kolację, rozmawiamy, bawimy się, pijemy sobie winko i jest pięknie. Ludzie celebrują. Ja im każdemu dziękuję. Mówię, szanowny przyjacielu, tu dla ciebie treść była różna. Zależy, jak się kto przyczynił do sukcesu. Był poważny tam wkład, był wkład, było, prawda, dążenie, różne były, bo wiecie, nie za rezultat oceniamy tylko, ale też i za staranie. I moi kochani, dyplom sam sobie wybrałem z Worda jakieś takie, wiecie, tam tu gwiazdka, tu coś. Kolorki dobrałem, napisałem treść, łatwo. Mam to nawet do dziś u siebie w komputerze, żeby mieć na tak zwane zaś, jak będę chciał. To sobie zrobiłem, wpisywałem te treści, drukowałem na takim, takim grubym papierze sto osiemdziesiąt gram. Słuchajcie, asystentka to włożyła do tych ramek, elegancko, żeby to miało wagę.
I mówię, słuchajcie, dziękuję za cały rok pracy, każdy się tutaj ciężko napracował. Yy, tobie najpierw chcę podziękować, to jest dla ciebie, pozwól, że przeczytam. Rozumiecie, tam była moja pieczęć, yy, była pieczęć firmy, no, moja firmowa pieczątka, był podpis. To było takie, wiecie, formalne, że on to mógł pokazać nawet kiedyś na rozmowie kwalifikacyjnej gdzieś. Jakby chciał, tak, że to jest jego szef, proszę bardzo, dostał podziękowanie za cały rok pracy. Yy, I ten człowiek się cieszył, ojej, dziękuję, nie spodziewali się, mówię, a kochany, to ja dziękuję, <laughs> bo jak wiesz, twoja praca to moja pensja. Następna osoba, tobie dziękuję, też przeczytam, prawda, różnie, oni wiedzieli, tam wszystkie były miłe słowa oczywiście, różne były te, te, a oni każdy dostał, wow, szok, prawda, siedzieli i nie wiedzieli, co zrobić, bo normalnie to są wymagania, nie? A kto by im podziękował?
Mm.
Jak już, to ludzie mówią, premię masz za to, co ci będę dziękował?
To jest to.
Cię będę chwalił, to później po podwyżkę przyjdziesz. Wcale nie. Cieszyli się, dostali, siedzieliśmy sobie, ale uwaga, mówię o tym intymności. Inni widzieli. Widzieli ludzie z firmy, bo to była restauracja, nazwijmy to firmowa, gdzie chodzili ludzie też z firmy. I inni ludzie to widzieli, mówią, co wam tak wesoło było? I drażniło.
Sama robiła, nie?
Co wy tak siedzieliście tacy rozbawieni?
No.
I drażniło.
Gdzie myślisz takie ładne twarze?
Mm, mówię sobie, o, to następnym razem trzeba będzie to zrobić, żeby oczko nie widziało.
Co? A tak ci chciałam przypomnieć, jeszcze jeden minut.
Bo ja mówię, że tutaj celebrujemy i tak dalej, ale oni nie celebrują, wiecie, w tych innych działach. I już jest zazdrość, że co wy tak celebrujecie, a my nie celebrujemy, cholera jasna, to ty jesteś lepszy, wy jesteście lepsi, a my jesteśmy gorsi, o co chodzi? I się zaczyna. Co jeszcze? Już.
<laughs> Już.
No i dobrze, to by było na tyle. Moi drodzy, to będzie jutro. Sztuka aktywnego słuchania. Dzisiaj już się wyczerpały baterie. Dzisiaj już Duracell nie pomoże, prawda?
Chyba że wino.
No właśnie.
Fajnie koleżanka kupiła.
Bardzo dziękuję za dzisiaj, zatem i widzimy się jutro o dziewiątej, a z niektórymi na śniadaniu pewnie wcześniej.
Zabieramy te...
Tak, zostawiamy wszystko, reset.
A tu możemy zostawić.
Tak.
Tak?
Bardzo dziękuję, zostawmy wszystko tak jak jest i po prostu wyjdźmy.
Zostawię tego tytułu.